Веня, за тебя.
За вас и за друзей польских.
Tyskie z Polski.
Ból gardła? Objawy to tylko wierzchołek góry lodowej. Sięgnij po Strepsils, sprawdzony lek, który dzięki dwóm unikalnym składnikom zwalcza bakterie, szybko eliminując przyczynę bólu gardła. Strepsils zwalcza przyczynę bólu gardła. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Sponsorem Telekamer Teletygodnia jest Oriflame, producent zapachu Midnight Pearl.
I'm here alone. I'm here alone.
Apart. Z miłości do piękna.